Dzień dobry, moi przyjaciele i przyjaciółki. Dziś, poprzez tę potężną poranną modlitwę, będziemy ogłaszać Psalm dwudziesty trzeci nad Twoim życiem, prosząc Boga, aby prowadził Twoje drogi i chronił Twój dzień. Jeśli chcesz rozpocząć ten poranek z wiarą, pewnością i przekonaniem, że Pan jest Twoim pasterzem, zostań ze mną do końca, ponieważ zostanie nad Tobą uwolnione szczególne błogosławieństwo. Słowo Boże mówi: Pan umacnia kroki człowieka dobrego i ma upodobanie w jego drodze. Choćby upadł, nie będzie leżał, bo Pan podtrzymuje go swoją ręką. Psalm trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy do dwudziestu czterech. Tak jak Bóg prowadził Dawida przez bitwy, chronił Daniela w jamie lwów i otworzył morze przed Mojżeszem, tak samo ma moc, by cię prowadzić, uchronić przed niebezpieczeństwami i otworzyć drogi tam, gdzie wydaje się, że ich nie ma. Być może stoisz teraz w obliczu niepewności, wątpliwości lub wyzwań, które wydają się niemożliwe do pokonania, ale pamiętaj, Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. Ile razy obudziłeś się, czując ciężar na swoich barkach, martwiąc się o to, co przyniesie dzień? Współczesne życie jest pełne wyzwań, presji w pracy, problemów finansowych, niepewności co do przyszłości. Ale dziś rano chcę Ci przypomnieć coś bardzo ważnego. Gdy Bóg idzie przed Tobą, nic nie może Cię powalić. Biblia uczy nas, że ci, którzy ufają Panu, są jak góra Syjon, która się nie chwieje, lecz trwa na wieki. Psalm sto dwadzieścia pięć, wers jeden. I właśnie to będziemy czynić w tej modlitwie. Oddamy nasz dzień Bogu, zaufamy Jego ochronie i ogłosimy, że żadne zło nie zwycięży nad nami. Zostań ze mną do końca, ponieważ podczas tej modlitwy zostaniesz umocniony, otrzymasz prorocze słowa, a na zakończenie zostanie uwolnione szczególne błogosławieństwo nad Twoim życiem. Jeśli wyjdziesz wcześniej, możesz stracić coś, co Bóg przygotował dla ciebie na ten poranek. Zanim pójdziemy dalej, zostaw już teraz polubienie, napisz w komentarzu swoją prośbę o modlitwę i zasubskrybuj kanał. To pomaga nam dotrzeć z tym przesłaniem do większej liczby osób, które również potrzebują słowa wiary i ochrony. Każdy nowy dzień jest darem od Boga, szansą na nowy początek i życie zgodnie z planami, które On ma dla ciebie.
Gdy oddajemy nasz poranek Panu, powierzamy Mu każdy krok, każdą decyzję i każde wyzwanie, które może się pojawić. Bóg nie chce, abyś szedł sam, stawiając czoła codziennej niepewności z lękiem i niepokojem. On pragnie być Twoim przewodnikiem, Twoją twierdzą, Twoją ochroną w każdej chwili. Biblia opowiada nam historię ludu Izraela na pustyni. Nie wiedzieli, którą drogą iść, ale Bóg prowadził ich w ciągu dnia słupem obłoku, a w nocy słupem ognia. To pokazuje, że nawet gdy nie wiemy, co robić, Bóg daje nam kierunek i światło. Tak jak uczynił to z Izraelem, tak samo uczyni z tobą. Być może dziś stoisz przed trudną decyzją, masz troski finansowe, problemy rodzinne lub wyzwania w pracy, ale Słowo Boże zapewnia nas. Serce człowieka obmyśla jego drogę, lecz Pan kieruje jego krokami. Przysłów szesnaście do dziewięciu. Gdy Bóg jest u steru, nawet przeszkody zamieniają się w możliwości, a trudne chwile stają się cennymi lekcjami. Dlatego nie zaczynaj tego dnia tylko z troskami i ludzkimi planami. Szukaj Bożego prowadzenia, proś, aby szedł przed tobą, otwierał drzwi i chronił cię przed wszelkim złem. On zna twoją przyszłość i już przygotował dla ciebie właściwą drogę. Tak jak prowadził Józefa w Egipcie, przemieniając jego trudności w chwałę, tak samo Bóg działa w ukryciu twojego życia, aby zaprowadzić cię tam, gdzie nigdy nie śniłeś. Zaufaj, odpocznij i trwaj mocno, ponieważ ręka Pana jest nad tobą. On nie zawodzi, nie spóźnia się i nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. Panie mój Boże i mój Ojcze, dziś rano staję w Twojej obecności, aby powierzyć Ci ten dzień, który się rozpoczyna. Ty jesteś moim pasterzem, tym, który mnie prowadzi, chroni i zaspokaja wszystkie moje potrzeby. Jak mówi Twoje słowo w Psalmie dwudziestym trzecim, Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Wierzę w to, Ojcze, i odpoczywam w pewności, że troszczysz się o mnie w każdym szczególe. Ojcze, dzisiaj chcę powierzyć Ci każdy krok, który postawię, każdą decyzję, którą podejmę i każdą osobę, którą spotkam na swojej drodze. Wiem, że świat jest pełen wyzwań, ale wiem też, że Ty jesteś moją twierdzą, moją bezpieczną ucieczką. Tak jak prowadziłeś lud Izraela na pustyni, proszę, prowadź moje kroki dzisiaj. Niech nie zboczę ani w prawo, ani w lewo, lecz niech podążam prosto drogą, którą dla mnie przygotowałeś. Panie, wiem, że są bitwy, które próbują mnie osłabić, ale Twoje słowo przypomina mi, że nie jestem sam. Tak jak byłeś z Dawidem, gdy stanął przed Goliatem, wierzę, że jesteś ze mną wobec wyzwań, które się pojawiają.
Dlatego ogłaszam, że żadna broń ukuta przeciwko mnie nie powiedzie się i każdy język, który podniesie się, aby mnie potępić, zostanie unieważniony, bo takie jest dziedzictwo sług Pana. Izajasz pięćdziesiąt cztery, siedemnaście. Ojcze, chroń mnie od wszelkiego zła, wybaw mnie od widocznych i niewidocznych niebezpieczeństw. Strzeż mojego domu, mojej rodziny i wszystkich, którzy są częścią mojego życia. Tak jak posłałeś aniołów, aby chronili Daniela w jamie lwów, proszę Cię, abyś posłał swoich aniołów wokół mnie, aby mnie wybawili od wszelkich zasadzek nieprzyjaciela. Niech żadna pułapka przeciwnika nie ma nade mną władzy, ponieważ jestem pod Twoją ochroną. Modlę się także za moją pracę, moje projekty i moje marzenia. Panie, niech wszystko, co dziś uczynię, rozwija się zgodnie z Twoją wolą. Niech drzwi się otwierają, niech pojawiają się nowe możliwości, a każda przeszkoda, która próbuje powstrzymać mój rozwój, zostanie usunięta przez Twoją moc. Wiem, że Twoje słowo mówi, powierz Panu swoje sprawy, a wtedy spełnią się Twoje zamiary. Przysłów szesnaście do trzech. Dlatego składam wszystko przed Tobą i ufam, że poprowadzisz mnie najlepszą drogą. W tej chwili dziękuję Ci za kolejny dzień życia, za Twoją stałą obecność i za Twoją niezłomną miłość. Wiem, że w Tobie jestem bezpieczny i żadne zło nie może mnie dosięgnąć. Ufam Tobie, odpoczywam w Tobie i ogłaszam, że ten dzień będzie błogosławiony, strzeżony i prowadzony przez Twoje ręce. Panie, przed Twoim obliczem składam także moje uczucia, moje myśli i wszystko, co próbuje odebrać mi pokój. Świat jest pełen niepewności, ale Twoje słowo daje mi bezpieczeństwo. Wiem, że nie muszę się bać, ponieważ jest napisane: Pan jest moim światłem i zbawieniem moim, kogóż mam się lękać? Pan obroną życia mego, przed kim miałbym czuć trwogę? Psalm dwadzieścia siedem jeden. Ojcze, oddaję Ci wszystkie troski, które próbują odebrać mi spokój. Jeśli jest coś, co powoduje u mnie niepokój, lęk lub strach, składam to teraz na Twoim ołtarzu. Wiem, że jesteś wiernym Bogiem i troszczysz się o każdy szczegół mojego życia. Tak jak Jezus uciszył burzę na morzu, proszę Cię, abyś uciszył burze, które próbują powstać przeciwko mnie. Niech każda udręka zostanie zastąpiona Twoim pokojem, a ja niech zaufam, że wszystko jest w Twoich rękach.
Panie, modlę się także za moją rodzinę. Niech Twoja miłość i Twoja ochrona obejmą każdego z nich. Strzeż moich bliskich w pracy, w szkole, w podróży i wszędzie, gdzie się znajdują. Wiem, że Twoje słowo zapewnia nas, kto mieszka pod osłoną Najwyższego i w cieniu Wszechmocnego przebywa, mówi do Pana, ucieczko moja i twierdzo mój Boże, któremu ufam. Psalm ninety-one, verse one through two. Ogłaszam, że ja i mój dom jesteśmy strzeżeni przez Twoją moc. Ojcze, umacniaj moją wiarę, aby nie osłabła w obliczu trudności. Tak jak Abraham zaufał Tobie, nie wiedząc dokąd idzie, tak i ja chcę nauczyć się ufać bez wątpliwości. Wiem, że Twoje plany są większe od moich i że Twoja wola jest zawsze doskonała. Nawet gdy nie rozumiem Twoich dróg, wybieram wiarę w to, że prowadzisz mnie do czegoś większego niż mogę sobie wyobrazić. W tym dniu, Panie, niech będę narzędziem Twojej miłości. Niech moje słowa, moje czyny i moje wybory odzwierciedlają Twoją obecność w moim życiu. Gdzie jest zniechęcenie, niech niosę nadzieję. Gdzie jest smutek, niech będę kanałem radości. Gdzie jest niepewność, niech będę żywym świadectwem Twojej wierności. Dziękuję Ci, mój Boże, bo wiem, że już idziesz przede mną w tym dniu. Wierzę, że drogi zostaną otwarte, cuda się wydarzą, a Twoja obecność będzie mi towarzyszyć w każdej chwili. Dlatego odpoczywam w Tobie i idę z wiarą, wiedząc, że to Ty mnie prowadzisz i strzeżesz. Teraz weź głęboki oddech i pozwól, aby Boży pokój wypełnił Twoje serce. Obecność Pana jest z Tobą w tej chwili, prowadząc Twoje myśli i przynosząc spokój Twojej duszy. Ile razy martwiłeś się o rzeczy, które ostatecznie Bóg rozwiązał w sposób, którego się nie spodziewałeś? Tak się dzieje, ponieważ On już jest w Twojej przyszłości, przygotowując wszystko w odpowiednim czasie. Pamiętaj o historii Marty i Marii. Gdy Marta była pełna niepokoju i zatroskana o wiele spraw, Maria wybrała, by siedzieć u stóp Jezusa, słuchać Jego słów i odpoczywać w Jego obecności. A Jezus powiedział do Marty: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba tylko jednego. Łukasz dziesięć, czterdzieści jeden do czterdziestu dwóch. Tym, co jest naprawdę konieczne, jest zaufanie i szukanie Boga ponad wszystko. W tej chwili oddaj swoje troski Panu.
Pozwól, aby On uspokoił twoje lęki, odnowił twoje siły i przyniósł jasność w twoich decyzjach. Bóg nie chce, abyś żył przeciążony, ale abyś był pełen wiary i zaufania. Twoje życie jest w rękach Stwórcy i On nigdy cię nie opuści. Pozwól sobie przeżyć ten dzień z lekkością, wiedząc, że każdy szczegół został już przez Boga przygotowany. On jest wierny i nigdy nie zawodzi. Niech ten dzień będzie pełen Bożej obecności. Niech idziesz z ufnością, wiedząc, że Pan już poszedł przed tobą, przygotowując każdy szczegół i usuwając wszelkie zło z twojej drogi. Tak jak podtrzymał Dawida wobec gigantów, otworzył morze dla Mojżesza i umocnił Pawła w więzieniu, tak i teraz jest z tobą, wylewając łaskę, ochronę i wybawienie na twoje życie. Ogłaszam, że żadna broń ukuta przeciwko tobie nie powiedzie się. Niech twój umysł będzie pełen pokoju, twoje serce pełne nadziei, a twoje kroki prowadzone przez Ducha Świętego. Gdzie jest wątpliwość, niech Bóg przyniesie jasność. Gdzie jest strach, niech On wleje odwagę. A tam, gdzie są przeszkody, niech otworzy drzwi, których nikt nie może zamknąć. Przyjmij to błogosławieństwo teraz. Niech Pan okryje cię swoimi potężnymi rękami, niech Jego aniołowie strzegą cię na wszystkich twoich drogach i niech twój dzień będzie pełen zwycięstw i spełnionych pragnień. Wiesz, że coś niezwykłego nadchodzi, bo Bóg honoruje tych, którzy Mu ufają. Jeśli ta modlitwa poruszyła twoje serce, zostaw swoją prośbę o modlitwę w komentarzach, abyśmy mogli modlić się razem. Polub ten film i udostępnij go komuś, kto potrzebuje tego przesłania. Zasubskrybuj kanał i obejrzyj polecaną playlistę obok, aby kontynuować swój poranek z jeszcze większą inspiracją. Niech Boża łaska towarzyszy Ci dziś i zawsze. Jesteś silniejszy niż myślisz, bo Pan jest z Tobą. Bądź błogosławiony. W imię Jezusa. Amen.